Ludzie myślą, że w XXI wieku ciężko się żyje. Inflacja, wojny, głód, zarazy i ogólnie cały ten syf zwany internetem. Każdy twierdzi, że kiedyś było lepiej, i wiecie co? Kiedyś naprawdę kurwa było lepiej. Wyobraźcie sobie jak ciężko w tym wieku żyje się wampirowi. Kiedyś byłeś po strachem wsi, miast, kurwa, całe kraje srały pod siebie na myśl o nieśmiertelnych krwiopijcach. Muszę przyznać, że podczas epidemii krew była chujowa w smaku, ale zawsze łatwo o jedzonko. Wszędzie martwi ludzie, nikt nie tęskni no kurwa żyć nie umierać. <gryw> Co prawda było kilku śmiałków, typu Jaruś ze Stachowa, którzy polowali na nas, ale ich walka wyglądała jak z bosem w Dark Souls bez żadnej broni. Przeważnie taki delikwent zostawał znajdowany w jakimś rowie bez ani grama krwi. Jak wpadłeś, to już miałeś przejebane, bo tortury i palenie na stosie nie należy do najprzyjemniejszych rzeczy. Ludzie kiedyś jedli wszystko. Gluten wtedy nie istniał dla ludzi, tak samo jak uczulenie na niego. Nie było żadnych zboczeńców, którzy jedzą jedynie chwasty, tylko każdy o ile było go oczywiście stać i mięso. A teraz. Co to są za czasy? Nastolatki są mokre na myśl o wampirze. Zamiast widzieć nas jako krwiożercze istoty, przedstawiają nas jako świecące następy rowerowe, jak w filmie, w którym grał ten słynny Cornishon. Tak samo jak ten cały człowiek-nietoperz zwany Batmanem, jakaś sierota, która miała dzianych starych, bawi się w łapanie bandytów. Ktoś zaświeci latareczką w niebo i nasz Super Bankard pojawia się, żeby propagować prawo i wolną miłość. Jak wspominałem, kiedyś krew była lepsza. Teraz prawie każdy jest albo tak gruby, że zamiast krwi pijesz olej, albo uczulony na wszystko, przez co krew smakuje jak tabletki, które biorą, żeby nie spać z rowerka. Nie wiem, czy wiecie, ale najlepsza krew należy do dziewic. Kiedyś wystarczało zobaczyć jakąś samicę na łące i na 90% była niezamężna. A teraz chyba lekarz po narodzinach zrywa plomby dla zabawy. Do przedszkoli nie ma co iść, bo krew ma posła jak fruta, a w gimnazjach to już albo zaprawione w boju jak emerytowane aktorki. Porno, albo na tyle odizolowane od ludzi, że musiałbym siedzieć pod ich domem i zlizywać krew z tamponów wyrzuconych do kosza. Ogólnie mówiąc, straszna chujoza. Część osób nawet próbuje nas naśladować w jakichś dziwnych sektach. Spotykają się i piją wspólnie krew, bo to takie modne. Halo! Niektórzy potrzebują krwi do życia! Skoro mowa o osobach, które potrzebują krwi do życia, to pamiętajcie, że nie tylko legendarne wampiry jej potrzebują. Każdego dnia na świecie w szpitalach umiera wiele osób, które potrzebują transfuzji krwi, jednak banki krwi same nie produkują tej krwi. Żeby ci ludzie mogli kiedyś opuścić szpital w inny sposób niż nogami do przodu, potrzebni są wolontariusze. Każdy może nim zostać. Wystarczy być pełnoletnim i udać się do Twojego miejscowego punktu krwiodawstwa. Dla Ciebie to jest małe ukłucie, a dla innych to szansa na dalsze życie.